Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh.
Cześć, witam Was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym vlogmasie. Ja mam przed sobą dzisiaj naprawdę bardzo fajny dzień i nawet nie macie pojęcia, jak bardzo się cieszę. Dodatkowo mamy dzisiaj przepiękną pogodę, bo jest około 7 stopni. Jeszcze świeci słońce, jest bezchmurne niebo, więc czego chcieć więcej? A jakie są plany na dzisiaj? W sumie to nawet Wam nie powiedziałam. Ja wstałam dzisiaj około godziny 8 i teraz jest około godziny 9:30. I za chwilkę wychodzę, bo idę załatwić jedną małą sprawę. Wiecie, małe zakupy do Wigilii. Okazało się, że jeszcze coś trzeba dokupić, żeby móc dzisiaj gotować potrawy. Natomiast około godziny 13 wychodzę i jadę do Gdyni, ponieważ dzisiaj organizuję pierwszą firmową Wigilię. Co prawda skład mojej firmy nie jest zbyt duży, ale wiecie co, bardzo się z tego powodu cieszę, ponieważ mieliśmy do wyboru, czy zrobić to w biurze, czy też gdzieś w lokalu. I ja stwierdziłam, że chyba fajnie gdzieś wyjść, po prostu zjeść sobie wspólnie jakiś fajny obiad, wypić dobrą kawę, wiecie, i po prostu pobyć razem, zrobić plany na tak naprawdę przyszły rok, posłuchać też opinii chociażby Adama, który jest nowy i który może po prostu obiektywnym okiem spojrzeć na całą sytuację. Mam też wiele planów na przyszły rok, jeżeli chodzi o firmę. Nie wiem, czemu kamerka mi się przesuwa. I wiecie co? I chcę po prostu zasięgnąć opinii, czy te plany będziemy wdrażać, czy na przykład Adam sobie poradzi z pewnymi aspektami, które wymyśliłam, a może zna jakieś lepsze rozwiązanie. Wiecie, zawsze rozmowa z pracownikami na temat rozwoju firmy jest bardzo, bardzo budująca, więc mam nadzieję, że tym razem też tak będzie. I stwierdziłam, że to będzie bardzo miłe, bo w dużej ilości firm są takie spotkania świąteczne, przedświąteczne, wigilijne, opłatkowe i tak dalej. Więc stwierdziłam, czemu my nie możemy sobie czegoś takiego zrobić? Przecież to nic złego. Dlatego też właśnie dzisiaj dość elegancko się ubrałam, mam na sobie sukienkę. Oczywiście nie chcę z tej Wigilii Świątecznej robić jakiegoś wielkiego och i ach, bo tutaj nie o to chodzi, żebym teraz się ubierała mega elegancko, wiecie, robiła włosy, make-up i w ogóle cudawianki, bo to nie o to chodzi. Po prostu chcę się cieszyć tym, że pomimo tego, że firma jest założona w lutym, że dotrwaliśmy do grudnia, że wyniki są zadowalające, że mam teraz na przykład asystenta i kurczę, dlaczego by się z tego nie cieszyć, że mam grafików, którzy współpracują też tak jako wolni strzelcy z moją firmą i tyle osiągnęliśmy przez ten rok, że w sumie dlaczego by tego nie świętować? Mam do tego jak najbardziej prawo, więc tym bardziej się cieszę, że udało się. I oczywiście nie wiadomo, co przyniesie przyszłość i jak to będzie wyglądało w przyszłym roku, bo niestety to, co teraz jest zapowiadane, to jest trochę strzał dla małych przedsiębiorców w kolano. Ale wiecie co, nie ma się co zamartwiać, trzeba po prostu podejść do tego w miarę pozytywnie i starać się walczyć z tą rzeczywistością na bieżąco, a dzisiaj jest mały czas na świętowanie, więc no, radujcie się razem ze mną, bo ja jestem wesoła, więc mam nadzieję, że moja radość Wam się udzieli.
Jest około godziny 12:45. Ja już wróciłam do domu i za chwilkę wychodzę z powrotem, więc no, jest wesoło. Mam 6 minut, żeby się do Was odezwać i mam nadzieję, że zdążę Wam pokazać produkty z kalendarzy adwentowych i spróbować herbatę. Widzę, że herbata jeszcze jest gorąca, więc pewnie będę ją już w płaszczu albo w kurtce, jeszcze nie wiem, co założę. Chyba kurtkę, bo jest ciepło. I będę ją po prostu na szybko dobijać, więc za chwilkę muszę się dosłownie ubierać, pakować kamerę i już mnie tutaj za chwilkę nie powinno być. Coś nadużyłam słowa za chwilkę, ale nieważne. Dlatego szybko pokazuję Wam produkty z kalendarzy. Jeżeli chodzi o balet, to chyba to jest sól do kąpieli. Tak mi się wydaje. Tak, to będzie sól do kąpieli. Więc mamy drugą, fajnie. Bardzo się cieszę, bo chciałam właśnie, żeby moja siostra mogła przetestować tą sól, więc super. Tutaj mam pudełko z Yves Rocher, więc już sprawdzamy, co jest w środku. Nie ma czasu na dalsze ceregiele, więc udało mi się w miarę szybko otworzyć. Wiecie co, jest coś dużego. Okej, bardzo fajna tubka i już Wam mówię, co to jest. A, to jest krem do rąk. I bardzo fajna tubka, bardzo malutka, zmieści się do praktycznie każdej torebki, więc jest to naprawdę super. Poczekajcie, sięgnę po resztę rzeczy. Jeżeli chodzi o kalendarz Oreo, to tutaj mamy ten niebieski cukierek, który jest najczęściej. I wiecie co, ja teraz sobie chyba nie będę testować czekoladki, bo nie mam na to czasu, więc ja ją Wam tylko pokażę, a zrobimy sobie test wieczorem do drugiej herbatki, bo wiecie co, naprawdę nie chcę się spóźnić. No chyba, żeby były orzeszki. O, to my znamy, więc tutaj na spokojnie wieczorem sobie przetestujemy, tylko teraz jak to wyciągnąć, żeby sobie nie ubrudzić rąk. O, zobaczcie, to są te małe właśnie czekoladki i tych akurat zawsze są dwie, więc super. Nawet nie mam czasu, żeby to zamknąć, więc odkładam. Jeżeli chodzi o herbaty, to tutaj w Cup and You mamy coś, co mnie przeraża, bo już Wam czytam. To jest czekoladowy grzaniec i to jest tak: herbata czarna, świąteczne ciasteczka, cynamon, goździki, skórka pomarańczy, kwiat róży. Wiecie co? To może być nawet dobre, bo myślałam, że tutaj będzie serio jakiś kakaowiec, a nie widzę w składzie, więc może nie będzie tak źle, bo jak zobaczyłam nazwę, to mi ciarki przeszły. Pamiętacie te herbaty czekoladowe z zeszłego roku, z tego kalendarza bio, to było coś strasznego.
I teraz sobie przetestujemy herbatkę Irvinga i to jest herbata zielona, pigwa z cytrusami. Więc już po prostu sięgam i próbuję. Kubeczek, wiecie co? Pachnie naprawdę pięknie, więc już się nie mogę doczekać. Ojej, bardzo, bardzo ciepło, bo zawsze staram się, kiedy testuję dla Was herbatki, żeby ta herbata chociaż chwilkę przestygła, żeby mogła ją spokojnie spróbować. A tutaj ona jeszcze jest bardzo ciepła, ale wiecie co? Naprawdę bardzo dobra zielona herbata. Nie czuć tak smaku zielonej herbaty, czuć praktycznie same cytrusy i pigwę, więc to jest naprawdę fajne, więc ja ją sobie wypiję zaraz przed wyjściem i już Was pakuję do torby, pakuję telefon, ubieram płaszcz, buty i wychodzimy. Pewnie jeszcze Wam pokażę lokal. Ja też jadę troszeczkę szybciej, bo muszę jeszcze jedną rzecz batorem załatwić i chcę też Wam na spokojnie pokazać lokal, zanim się wszyscy tam zejdziemy, bo wiadomo, ja w Wigilii nie będę nagrywać, bo nie wiem, czy wiecie, ale ja bardzo dbam o prywatność, tak samo jak mojej rodziny, tak samo dbam o prywatność moich pracowników, bo oni nie podpisali umowy na to, żeby się pokazać w filmach, tylko żeby po prostu pracować w mojej firmie, więc tutaj nie będzie żadnych przebitek. Wiecie, może Wam pokażę, co jest, co sobie zamówiłam, może ja się do Was odezwę, ale nikt na pewno w kamerze się nie pojawi. Tutaj od razu zaznaczam. Dobra, uciekam. Czekam właśnie na autobus, który mi się spóźnia i wiecie, że jest naprawdę ciepło, jest około 7 stopni i ja mam na sobie tylko i wyłącznie kurtkę i nawet nie mam czapki i nie jest mi zimno. W dodatku przechodziłam przez nowe przejście, bo wreszcie skończyli prace w Redzie remontowe związane z węzłem komunikacyjnym i wiecie co? Naprawdę dużo lepiej się wsiada tutaj przy dworcu głównym, bo ten chodnik jest dużo lepszy i dużo wyższy. W efekcie też fajnie się przechodzi, bo to przejście nie ma żadnych barierek, są światła. Co prawda nie sięgam, żeby wcisnąć, więc będę musiała chyba z jakimś kijkiem chodzić albo statywem, ale i tak dużo osób przechodzi, więc to nie jest jakiś większy problem. Ale też dużo łatwiej się przechodzi, bo ja wszystko widzę, widzę auta, które nadjeżdżają i wychodzę praktycznie zaraz na przystanek, więc jest super. I też tutaj na dworcu mam dwa autobusy naraz, tak jak na cmentarzu, ale tak jak mówię, tutaj się kierowcom dużo lepiej rozkłada tą platformę, więc bardzo się cieszę. Mam nadzieję, że ten autobus się dużo nie spóźni, bo co prawda za 20 minut mam kolejny, ale wtedy bym była na styk, a chciałabym być troszeczkę szybciej, więc oby po prostu mi się udało. No właśnie dotarłam na pierwsze spotkanie wigilijne mojej firmy. Muszę przyznać, że myślałam, że już nie dojadę. Jechałam godzinę 25 minut z Rumi, gdzie powinnam normalnie tą trasę jechać około 30 minut. Niestety był wypadek i były straszne korki, ale cieszę się, że wreszcie dotarłam. Stwierdziliśmy, że będzie bardzo fajnie się spotkać gdzieś na mieście i wybraliśmy kawiarnię C-Corner w Gdyni. Tak, ona się tak nazywa C-Corner albo C-Corner, zależy jak to po prostu to wymówi, czy po polsku, czy po angielsku. I wiecie co, zaszalejemy. Wypijemy sobie kawę, zjemy sobie jakieś dobre ciacho, pogadamy, spędzimy razem czas i też lepiej się poznamy, bo uważam, że ten zespół, który zna się dobrze, oczywiście tutaj nie chodzi o jakieś spoufalenie się, ale zespół, który zna się dobrze, dużo lepiej pracuje. Tym bardziej, że tutaj nasza praca jest dość specyficzna, ma dwa filary i też jeżeli chodzi o YouTube'a, osoby jednak, które gdzieś tam pomagają przy YouTubie, bo to też zalicza się do mojej firmy, niestety muszą mnie trochę znać, żeby wiedzieć na przykład jakie grafiki robić, czy też wiedzieć jak napisy tworzyć, co ja właśnie używam za kosmetyki chociażby i tak dalej. Więc jak widzicie, to wszystko musi po prostu funkcjonować bardzo dobrze. Dodatkowo mamy bardzo dużo rzeczy do omówienia, bo niestety szykują się wielkie zmiany też na kanale, bo dużo rzeczy nowych dojdzie, mam nowe pomysły, chcę też dużo projektów, które zaczęłam w tym roku, kontynuować. I oczywiście podcasty będą, więc tutaj się tym nie martwcie, tylko niestety nie daję rady tego pogodzić, wiecie, firma, vlogmas i podcasty, to po prostu ze sobą nie idzie w parze. Ale podcasty wrócą, będzie też dla Was mała ankieta, jak wypuszczę tego vloga, ale o wszystkim już powiem spokojnie w domu, bo nie chcę teraz też zawstydzać inne osoby, które tutaj przyszły na Wigilię, więc nie będę się do Was zbyt długo odzywać, ale jak skończę spotkanie, to po prostu będę się do Was odzywać już z drogi powrotnej. Oczywiście wszystko mi się przesunęło, bo byłam tutaj późno, bo o 15, więc pewnie wrócę bardzo późno do domu. Miałam jeszcze dzisiaj iść do spowiedzi, ale na pewno na 19 nie zdążę. Jeżeli będą korki, to już w ogóle będzie masakra, więc nie wiem, czy nie pójdę sobie w niedzielę, ale to jeszcze zobaczę, jak to będzie z powrotem. Zobaczcie, jaka piękna choinka. Właśnie szłam na przystanek i zobaczyłam takie cudo. To jest ogólnie w Gdyni, już prawie na wzgórzu, niedaleko właśnie integracji. Jestem zachwycona, bo ta choinka jest naprawdę przepiękna. Akurat musiał trolejbus wam zasłonić. Jestem oczarowana i dlatego musiałam wam to pokazać, bo po prostu coś niesamowitego. Jeszcze czegoś tak ładnego chyba dawno nie widziałam. Bardzo nie lubię nagrywać siebie z ręki, ale nie mam innej możliwości, bo mam 2 minuty do autobusu, do Rumi, więc nie za bardzo mam gdzie krążyć. Próbowałam gdzieś znaleźć miejsce, żeby postawić kamerę, ale wszędzie jest ciemno i tak naprawdę nie ma nawet żadnego fajnego kosza na śmieci. I wiecie co, jest po 18, no dokładnie 18:40 i troszkę mi się zeszło, ale nic na to nie poradzę. Czasami tak bywa, przez to, że byłam opóźniona, wiecie, też nie chciałam robić Wigilii godzinę, bo to też nie ma sensu. A w międzyczasie jeszcze zaszłam do integracji, bo dzisiaj wyjątkowo mieli dłużej otwarte, ponieważ okazało się, że jeszcze część dokumentów jest niepostemplowana, bo wróciły z Warszawy, wiecie, te dokumenty z początku funkcjonowania właśnie firmy, tak naprawdę z początku stażu, a nie funkcjonowania firmy i wtedy jeszcze nie miałam pieczątki, więc teraz trzeba było wszystko poprzybijać.
I w efekcie już prawie za chwilkę będzie 7. No, za 20 minut, więc zanim dojadę do domu, to coś czuję, że będę na 20. Mam nadzieję, że nie będzie korków, bo to by była masakra. Ale wiecie co, w Gdyni jest jeszcze cieplej. Mimo tego, że jest, widzicie, 18:40, to jest mi bardzo, bardzo, bardzo ciepło, więc bardzo się z tego powodu cieszę. Mam nadzieję, że po prostu jakoś, jakoś dojadę. Jest chwilę po godzinie 20, a ja wreszcie dotarłam do domu, jak możecie zobaczyć. I muszę Wam przyznać, że to było naprawdę szalone popołudnie. Nie dość, że nie mogłam dojechać do Gdyni, to jeszcze później wyskoczyło mi to nagłe spotkanie integracji i zakładałam sobie, że wrócę do domu około godziny 5, najdalej 6 i zdążę na spowiedź, bo dzisiaj u nas była taka większa spowiedź, gdzie było 7 spowiedników i to trwało od 16 do 19 i wiecie co, nie zdążyłam. Ale to nic się nie stało, pójdę w niedzielę, to nawet w sumie lepiej. Trochę się zdziwiłam, że w sumie ta spowiedź była dzisiaj, a nie w poniedziałek, ale w sumie i tak bym w poniedziałek nie poszła, bo na poniedziałek mam plany. Ale nieważne, pójdę sobie po prostu przed mszą w niedzielę, pójdę szybciej. I wiecie co? Byłam bardzo zaskoczona, ponieważ otrzymałam prezent, którego się kompletnie nie spodziewałam. W tym miejscu chciałabym bardzo serdecznie jeszcze raz podziękować Adamowi za prezent i pozdrowić go, bo to jest naprawdę coś niesamowitego. I zobaczcie, co dostałam. Otrzymałam herbatę i ogólnie fantastycznie ta herbata się nazywa, bo nazywa się Lady Grey. Jest to herbata czarna Ceylon ze skórką i kwiatem pomarańczy, więc to na pewno przetestujemy sobie na vlogmasie. To jest po prostu coś niesamowitego, już się nie mogę doczekać. Przez zapakowanie tutaj tak naprawdę nie czuć zapachu, ale ja już sobie mogę wyobrazić, co to będzie za pyszna herbata. Ale to jeszcze nie wszystko, bo dostałam, ogólnie to był taki zestaw, dostałam jeszcze drugą herbatę. Czekajcie, <laughs> wymienię sobie. Jeżeli chodzi o drugą herbatę, to jest to herbata zimowa opowieść. Jest to herbata zielona, sencha, z grejpfrutem, mango, anyżem gwieździstym, goździkiem i pieprzem czerwonym. Tak jak Wam wspomniałam, ja nie przepadam za anyżem, ale w tych herbatach zazwyczaj właśnie w szczególności ekologicznych tego anyżu jest dużo, a tutaj ja widzę, że więcej jest ziela, więc mam nadzieję, że ta herbatka mi posmakuje. Też zrobimy sobie test już po vlogmasie, bo jestem bardzo, bardzo ciekawa. Ale wiecie co? Nie czuć zapachów tych herbat, bo jeszcze w zestawie było coś, co mi po prostu pachniało całą drogę i co mi teraz pachnie w całym mieszkaniu. Już Wam pokazuję, co to jest. Dodatkowo jeszcze w zestawie był taki słoiczek i są to cytrynki z wanilią. I zobaczcie, to jest po prostu taki płyn, może ja Wam nawet podejdę i troszeczkę bliżej pokażę. O, zobaczcie, tak to wygląda. I to jest dość ciężko, więc staram się po prostu dobrze trzymać, żeby tego nie upuścić. Ale nawet Nie macie pojęcia, jak to pięknie pachnie i ja teraz mam ogólnie rozkminkę, czy te cytrynki po prostu chyba się tak je, prawda? Bo tak jak konfiturę, czy można to dodać do herbaty. Jak wiecie, jak macie doświadczenie z czymś takim, to oczywiście dajcie mi znać, ale po prostu to pachnie tak niesamowicie. Nawet nie macie pojęcia, jak żałuję, że w tej chwili technologia nie jest w stanie Wam przekazać zapachu, bo to pachnie samą wanilią. I one są jeszcze w tej zalewie. Coś niesamowitego, więc jeżeli mi napiszecie, co to jest, może jeszcze zapytam Adama, może wie, jak to się je, bo ja w sobie jestem trochę ślada, nie wiem, czy to po prostu się wyciąga te cytrynki i je, czy też po prostu się wrzuca do herbaty. Muszę jeszcze, próbowałam wygooglować, ale na stronie Czas na herbatę nie ma <laughs> żadnych informacji, więc jak wy wiecie, to czekam na komentarze. Albo jeżeli Adam wie, to też jeszcze Wam dam znać, a jestem tak pozytywnie zaskoczona. Spotkanie wigilijne bardzo nam się udało, było naprawdę rewelacyjnie. I wiecie co, bardzo fajnie jest znaleźć zespół, z którym się tak bardzo fajnie rozmawia. Myśmy sobie gadali i w sumie czas nam poleciał po prostu jak z bicza strzelił. Spędziliśmy w sumie prawie 2 godziny na takim na niby krótkim spotkaniu, a tak fajnie się rozmawiało, że wow. I dzięki temu też, że właśnie tak jak Wam wspomniałam, lepiej się poznamy, to też będzie nam się lepiej współpracowało. I też staram się zawsze, żeby jednak osoby, które ze mną pracują, mnie poznały, bo dzięki temu też będą mogły lepiej wypełniać obowiązki, ale też, wiecie, będą wiedzieli, o co chodzi w tym YouTubie, o co chodzi w naszej firmie, o co chodzi czasami z dziwnymi mailami, które dostajemy, czy z jakimiś dziwacznymi wiadomościami na fanpage'ach, bo do tej pory, pomimo tego, że Adam gdzieś tam już miał styczność z social mediami, jest w szoku, jakie czasami wiadomości do nas przychodzą, więc no, czasami trzeba po prostu niektóre rzeczy wytłumaczyć, pokazać, że niektóre rzeczy są po prostu standardowe, że niestety są blaski i cienie, jeżeli chodzi o YouTube'a. I wiecie co, ja się wolę jednak skupiać na tych blaskach, bo mam fantastycznych widzów, dostaję od Was naprawdę fantastyczny odzew i ja się wolę na tym skupić, ale czasami niestety te negatywy też nam się zdarzają i trzeba mieć mocną skórę, żeby móc w tym pracować, wbrew pozorom. Dobra, ja uciekam, bo dzisiaj jest premiera Wiedźmina i chciałabym chociaż 2 odcinki dzisiaj obejrzeć, żeby po prostu wydać Wam jakąś opinię, bo myślę, że na to chyba każdy czeka. Ja się nie mogłam doczekać i powiem Wam, że jakoś tak do tej pory olewałam Wiedźmina, ale jak kupiłam grę i zaczęłam w nią grać na PS4, to wiecie co, przepadłam. Podoba mi się ten świat Wiedźmina. Być może dlatego, że jest tak podobny do świata Gothica, a ja miałam kompletną fazę, jeżeli chodzi o Gothica. Bardzo mi się podobało, więc to taki mały plusik. Jest około godziny 21:30 i ja już ogarnęłam się ze wszystkimi rzeczami, które miałam do zrobienia. Troszeczkę odpoczęłam i byłam na kompie, wszystko co miałam zrobić, zrobiłam. Bo tak jak mówiłam, pół dnia mi nie było, więc trzeba było troszeczkę niestety sprawdzić pocztę, pousuwać spamy, wiecie jak to jest, poodpowiadać na maile.
Bo jeszcze właśnie miałam troszeczkę maili do wysłania, więc wiecie, ogarnęłam wszystko i tak jeszcze jestem w ciemnej, nie powiem czym, ale ja podejrzewam, że wiele rzeczy nadrobię święta i po świętach. Będzie beka, jak po prostu pójdę na święta z laptopem, ale wiecie co, naprawdę mam tyle rzeczy do zrobienia, albo może w sumie skupię się, wiecie, od tego 27 do 31, to by nie było głupie, bo mam tyle rzeczy do ogarnięcia do końca roku, że to po prostu przychodzi pojęcie, ale nieważne. I teraz chodzi też o to, że teraz czas na odpoczynek i postanowiłam zrobić dla Was test herbaty, bo będę miała przy okazji herbatę do oglądania Netflixa. I tak, wraz z rodzinką zaraz odpalamy Wiedźmina i będziemy próbować oglądać Wiedźmina. Jestem bardzo ciekawa. Oczywiście dzisiaj nie zarwę nocnej, nie obejrzę wszystkich odcinków, bo przecież nie o to w życiu chodzi, ale chcę obejrzeć chociażby dwa, żeby mieć jakąś opinię i żeby Wam jeszcze w dzisiejszym vlogmasie coś na ten temat powiedzieć. I wiem, że tutaj Wiedźmin to ma po prostu i zwolenników, i przeciwników ten z Netflixa, ale okej, nad tym teraz nie będziemy się rozwodzić. Wytłumaczę, co ja uważam i dlaczego uważam, że może mieć przeciwników, czemu nie, jak już po prostu obejrzę chociaż te dwa odcinki w następnym klipie, bo wiecie co, łatwo mówić o czymś, czego się nie widziało, prawda? No właśnie. Jak już zobaczę, to wtedy będę dopiero się wypowiadać, więc mam nadzieję, że nam się spodoba. A i oczywiście Guziczek też będzie dzielnie oglądał Wiedźmina. Nie wiem jak wy, ale mój kot uwielbia, kiedy po prostu wszyscy rodzinnie oglądamy telewizję, wiecie, wskoczyć na kanapę, wtulić się w kogoś i po prostu leżeć i odpoczywać, mruczeć, przy okazji jest zawsze głaskany. On ma zbyt dobrze, naprawdę, on ma z nami za dobrze. Wiecie co, jestem lekko przerażona, bo mam dzisiaj jako drugą do testu tą herbatkę z Cup and You. I to jest czekoladowy grzaniec. Brzmi fajnie i w ogóle skład ma fajny, ale trochę się boję, że będzie ten smak czekolady, ale już wam czytam. Ja chyba to już czytałam, ale przeczytam jeszcze raz. To jest herbata czarna, świąteczne ciasteczka, cynamon, goździki, skórka pomarańczy, kwiat róży. Jestem ciekawa, co to będzie właśnie z tymi ciasteczkami, bo tutaj teoretycznie nie ma kakao w składzie, bo w zeszłym roku niestety, nie wiem czy pamiętacie, była taka herbata i to mnie troszeczkę przerażało, ale okej. Mam kubeczek, zobaczcie, jaki mam fajny kubeczek w reniferki. Pachnie dziwnie, ale próbuję. Wiecie co? To smakuje praktycznie tak jak ten grzaniec, który piłam na jarmarku. Naprawdę bardzo dobra herbata, więc nie wiem, dlaczego nazywa się kurczę czekoladowy grzaniec, jak tam jest bardziej czuć właśnie goździki, nawet róże czuć, ale skórkę pomarańczową I już, kurczę, te ciasteczka, tych ciasteczek w ogóle nie czułam. Ale ja się cieszę, bo jest bardzo dobra herbatka do wypicia. Jestem ciekawa, naprawdę cały dzień czekałam na Wiedźmina, bo po prostu nie mogłam sobie pozwolić rano na oglądanie, bo miałam, jak widzieliście, bardzo dużo rzeczy do zrobienia. I dajcie znać, czy wy też oglądaliście Wiedźmina, czy zamierzacie, czy nie zamierzacie. I co sądzicie, możecie tutaj śmiało pisać. Wiadomo, każdy z nas ma prawo do własnej opinii i jeżeli Wam się podobało, super. Jeżeli Wam się nie podobało, wielka szkoda. Tylko pamiętajcie, szanujmy się nawzajem. Jeżeli komuś się podobało, a tobie się nie podobało, to nie krytykuj go, jak może mu się nie podobać, bo każdy ma swój własny gust i każdy ma swoje własne podejście. Jest chwilę przed pierwszą w nocy, ale wiecie, dlaczego jest tak późno? Ponieważ przepadłam w świecie Wiedźmina. Serial jest naprawdę fajny, bardzo mi się spodobał. Wiadomo, że pierwsze odcinki zawsze to są takie odcinki rozruchowe, ale wiecie co, mi się ta adaptacja podoba. I ja wiem, pewnie zaraz mnie skrytykujecie, że jak mi się może coś takiego podobać, ale ja zawsze podchodzę do takich rzeczy z zupełnie innej perspektywy. Ja rozumiem, że są książki, że być może ten Wiedźmin nie oddaje właśnie tego, jak to wyglądało w książkach. Ja książek niestety nie czytałam. Wiem, że zaraz fani gry powiedzą, że to jest do gry w ogóle niepodobne. Ale wiecie co, to chyba nie o to w tym wszystkim chodzi. Tak samo myślałam, kiedy była nowa adaptacja Czarodziejki, też się ludzie czepiali, że to nie jest ten klimat, że tego brakuje, tamtego. Ale my zawsze patrzymy na różne rzeczy przez pryzmat tego, co było. A mi się wydaje, że do takich rzeczy zawsze warto podejść ze świeżą głową i spojrzeć na to jak na po prostu osobne dzieło. I mi to osobne dzieło się podoba. Bardzo mi się podoba muzyka, podoba mi się klimat, podoba mi się gra aktorska, podoba mi się wszystko. Nie jest to wiadomo jak dla mnie jakiś hit hitów, ale jest to dobry serial, który wciągnął mnie od samego początku, który zbudował pewien świat, w którym od razu czuć ten świat, czuć tą atmosferę i ja jestem zadowolona. Wiem, że będzie mi się bardzo miło oglądało Wiedźmina i już pewnie będę czekać po tych kilku odcinkach na drugi sezon, bo słyszałam, że drugi ma być jeszcze, jeszcze lepszy, więc super. Ja czekam na Wasze opinie, mam nadzieję, że są pozytywne i że takich malkontentów jest raczej mało, że serial jednak większość osób zaskoczył, ale jestem ciekawa Waszej opinii. I tutaj jeszcze zapomniałam dodać, bo właśnie tam w Corner Cafe powiedziałam Wam o ankiecie i w momencie publikacji tego filmu wejdzie również ankieta na społeczności. Jeżeli nie wiecie, na komórce Wam powinno wyskoczyć zaraz na stronie głównej YouTube'a, a jak nie, to po prostu wejdźcie na mój kanał i kliknijcie zakładkę społeczność i tam będzie ankieta, ponieważ denerwuje mnie to, że mam poucinane zasięgi i chciałabym coś z tym zrobić. Cały czas sprawa jest w YouTubie wyjaśniana, więc to pewnie troszeczkę potrwa, bo zobaczcie, gdyby nie było problemu, to by mi dawno odpisano, że Nie, tutaj nie ma problemu i wiecie, ja coś wymyślam i no spadaj na drzewo, innymi słowy mówiąc. A skoro zespół techników z YouTube'a bada mój kanał i bada zasięgi, to znaczy, że coś w tym jest. I zauważyłam, że po kilku dniach troszeczkę się sytuacja poprawiła, więc być może coś ustawiają. Czekam na maila z potwierdzeniem. Ale dopóki, wiecie co, nie przywrócą tych zasięgów, ale też stwierdziłam, że dopóki też mamy różne źródła, to chciałabym dla Was stworzyć jakiś lepszy system informacyjny o filmach. I teraz są dwie opcje. Albo zrobimy newsletter na maila i po prostu Adam będzie rozsyłał maile, kiedy będzie wychodził film, kiedy będzie wychodził podcast, kiedy na przykład będzie jakieś fajne zdjęcie, nie wiem, na Instagramie, kiedy będzie jakiś fajny post nawet na społeczności na YouTubie czy na grupie. Natomiast jest jeszcze druga opcja, jest to opcja wtyczki do Chroma. I teraz tak, jeżeli chodzi o newsletter, ja to potrafię zrobić, ja to wykonam w dzień góra dwa i nie ma problemu. Jeżeli chodzi o wtyczkę, musiałabym albo pogadać z moimi znajomymi, właśnie, którzy są informatykami, z moimi kolegami, albo musiałabym sama popróbować. Wiem, że to się da zrobić, że to nie jest jakoś wyjątkowo trudne, ale nie wiem, czy sobie z tym poradzę. Jeżeli ktoś, kto mnie ogląda, umie robić wtyczki, to może się do mnie odezwać, bo bardzo chętnie taką pomoc przyjmę. Ale dajcie znać, czy wolelibyście sobie zainstalować wtyczkę właśnie do Chroma, bo ostatnio Młotka w ogóle coś takiego zrobiła. W ostateczności napiszę do niej i zapytam, jak to zrobić. Może jakąś instrukcję dostanę, więc to by też było fajne. Albo właśnie, bo wiecie, ja mam serwer wykupiony dla firmy i mam domenę i wszystko, więc jeżeli chciałabym wrzucić, to miałabym gdzie to wrzucić. Tylko teraz kwestia jest taka, czy wy wolicie właśnie wtyczkę, czy wolicie powiadomienia na maila. Dlatego będzie ankieta i tam będziecie mogli po prostu wyrazić swoje zdanie. Jestem bardzo ciekawa, co wybierzecie, bo to będzie tylko i wyłącznie wasza decyzja w większości. Jeżeli głosy będą podzielone, to być może zdecydujemy się na obie opcje, bo jedni mogą korzystać z wtyczki, drudzy mogą korzystać z newslettera, więc być może zrobimy to w ten sposób. Od razu zaznaczam, że newsletter będzie szybciej, jeżeli wybierzecie, i będzie dużo łatwiej mi go zrobić, ale to nie znaczy, że chcę iść na, wiecie, łatwiejsze rozwiązanie, więc czekam na wasze opinie, tylko wiecie co, wolałabym, żebyście naprawdę, możecie tutaj oczywiście napisać, co wolicie i tak dalej, ale żebyście wzięli udział w ankiecie, bardzo was o to proszę, bo im więcej osób wejdzie w ankietę, w sumie to może wam chyba tutaj wyjedzie ankieta, jeszcze dam link może do tego postu w opisie, bo wtedy im więcej będziemy mieli głosów, tym bardziej będziemy wiedzieli, co z tym fantem zrobić. Więc czekam na waszą opinię. W tym momencie myślę, że już czas zakończyć tego vloga, bo ja sobie zmyję twarz, przebiorę się w piżamę, być może jeszcze coś zmontuję i po prostu pójdę spać. Jutro na szczęście nie muszę wstawać bardzo rano, co mnie niesamowicie cieszy, bo wiecie co, najgorsze jest to, kiedy musicie nawet w weekend wstać bardzo wcześnie. I jutro sobie troszeczkę odeśpię, ale to nie znaczy, że mam dzień bez planów, bo mam jakieś tam plany, ale bardziej na szczęście domowe, więc troszeczkę sobie odpocznę.
W tym momencie dziękuję Wam za oglądanie, zachęcam do lajkowania, komentowania oraz subskrybowania. Możecie również ten film udostępnić, będę bardzo wdzięczna. W kolejnym vlogmasie widzimy się już niedługo, trzymajcie się, cześć!